Czytanie z pierwszego listu świętego Pawła Apostoła do Tesaloniczan. Bracia, wiecie, jacy dla was byliśmy, przebywając wśród was. A wy, przyjmując słowo pośród wielkiego ucisku, z radością Ducha Świętego, staliście się naśladowcami naszymi i Pana. Tak, że okazaliście się wzorem dla wszystkich wierzących w Macedonii i Achai. Dzięki wam nauka pańska stała się głośna nie tylko w Macedonii i Achai, ale wasza wiara w Boga wszędzie dała się poznać, także nawet nie potrzebujemy o tym mówić. Albowiem oni sami opowiadają o nas, jakiego to przyjęcia doznaliśmy od was i jak nawróciliście się od bożków do Boga, by służyć Bogu żywemu i prawdziwemu i oczekiwać z niebios Jego Syna, którego wskrzesił z martwych, Jezusa, naszego Wybawcę od nadchodzącego gniewu. Oto słowo Boże.